Ekipa pierścienia wbiła. <laughs> To będzie fight. Wygrany wygrywa suba, wygrany wygrywa suba. To pro jest, zoba jak leci. Evil. Left, o Jezusku! No i Pyton don't know what is going on. Pyton dwieście, wychodzisz dwuseta. <laughs> Pa jaka ekipa biła. Ekipa pierścienia, nie? <laughs> Ekipa pierścienia biła. <laughs> To będzie fight, o suba.
Ja pierdolę, to będzie fight.
Dobra. Wygrany wygrywa suba, wygrany wygrywa suba.
A tu na coś, na coś nie gramy, tak? Na te?
Ready. Chcecie, dobra, realistyki panowie chcecie? Czy Zone Warsy?
Nie wiem. Da... Ja chcę, kurwa, nie wiem co.
No co chcesz, no wybieraj. No do...
Wyjebane mam. Co odpalisz, to zagram. Siema.
Siema.
Pyton, nie ogarniasz.
Nie, bo ja mam buga na
Nie ogarniasz mega.
Discord.
Discordzie.
Buga ma.
On ma buga, ale głosówki działają.
Pół roku. Buga, buga.
Ale Buga to jest taki gracz Fortnite, a nie kurwa na Discordzie.
Dawaj, wbijaj, wbijaj. Fitness Realistic one v one.
Ej, nie widzę, kurwa, więcej tych fioletowych główien.
Jezu, ale łatwo tutaj.
Ty to no suba grasz, jak przebierz, to już straciłeś już szacuneczek, nie?
To szacuneczek czy suba? Zdecyduj się, o co gra.
To i to. Ale ja, ja giftuję suba wygranej osobie.
O kurwa, to ja muszę wygrać.
Dobra.
Supu Kubixa to jest to.
Działa, działa! Tylko Evila Powa nie mogę mieć. Ale Pyton lecisz, chłopcze. <laughs> O, Pyton!
O kurde.
Kurwa, weź tu ski, ja pierdolę.
<laughs> Nie, no Pyton, no chłopie, no.
Pecha miałem.
Evil jeden zero już się wali, nie grając w Fortnite'a, nie?
Ja też nie gram.
No ale, no dobra, ale grasz o suba, tak? No i co to się znowu zbugowało?
Grasz suba. Coś się baguje.
Nie, te, ta mapa jest zjebana jakaś, no ja znowu nie widzę tu nic.
Też mi się wydaje. Najlepszy chyba.
No. Nie, no nie ma dobrego spectatora moda nawet na tym.
No bo co, bo chcesz Evila pooglądać?
Obydwu chcę pooglądać, ale nie mogę oglądać dobrze.
Bo jak, jak Evil go zabije, to wtedy będziesz mógł oglądać.
Ale zabił właśnie.
Evil pa, Mongra zaraz robi.
<laughs> Pyton co robi?
Kurwa.
Kurwa, ja pierdolę, nie faka.
Uuuu!
<laughs>
Evil! Pyton cię najebał.
Co tam się stało, kurwa?
Ty to mnie najebał.
Panowie, to jest zbugowana mapa. Nie, panowie, zmiana, no pa, to się bug... Ja nie mogę normalnie oglądać.
Nie pierdol.
Cho back to hub, back to hub, panowie, zróbcie.
Ja kombata wziąłem.
Kombata, kurwa? Pojebany jesteś, bierz spaza.
<laughs>
No ale S M G.
Dawaj jeszcze, weź jeszcze miniska, miniska i tego weź jeszcze grappler.
S M G. Gdzie jest, kurwa, kombat?
Grappler jeszcze weź.
Żeśmy mieli to samo, no.
No to M K wezmę.
Spaza Pyton graj, spaza cymbale.
Ma spaza, K M K.
No dobra, to jeszcze weź miniski i grappler.
Mini, minisy i grappler.
No tak się grało zazwyczaj i gitara.
Jezu.
Pyton dropnął F N C S, pa jak leci.
<laughs> Evil jak leci, zoba, pa! <laughs> A w safe jest lód z tego sezonu, dobra. Nie chcę na spazy grać, spazy też.
O kurna. No i dupa.
<laughs> Do ilu gracie?
Do pięciu.
Nie wiem.
To do pięciu winów.
Kurwa, koś mi ścięło.
Pyton, na spokojnie, na ty z nim wygrywasz, zobacz jak lecisz. Spokojnie, do góry Pytonik, le ty lecisz tutaj. Ale grapera to ty nie używaj, chłopcze. Bardzo ładnie. On nie ma szans z tobą, pa, zajebiście Pyton, ale lecisz.
A to nieźle.
Nie no, e, p, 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 nie wiem, tylko Pyton. I ty suba chciałeś wygrać?
Kurwa, wygram suba chyba, ja pierdolę. Dobra. Zaraz tak.
Evil to pro jest, zoba jak leci. Ty to, Evil, ty tam ligę streamerów wygrywasz, co będzie teraz. Evil. Left, o Jezusku! No i Pyton don't know what is going on. <laughs> Pyton dwieście, wychodzisz dwuseta. <laughs> Zajebisty, zajebisty pajkach serii.
Zablokowałem się, kurwa. Dzięki, dzięki!
Jezu, jaki noob.
<laughs>
Ja no M-ki nie przeładowałem. No i snipe jump nie wyszedł. Ja M-kę muszę przeładować.
One, ej, może one v one Kazama versus Evil. Kami, co myślisz o tym starciu?
Kurwa, jakbym rozjebał Kazamę.
Ej, Kami jesteś? Nie ma go. Może chcesz z Kazamą one v one pyknąć? Nie no, widać tu inna liga. Pyton don't know what is going on, no zoba. O!
Pizdę mi zasadził.
Nie, nie masz Evil, nie leczysz się?
A czy ty znasz mnie z leczenia, czy z napierdalania się?
<laughs>
Też mam szansę.
Masz szansę, jedna runda z Pajkaksem była git. U, u, ale popsik, wow.
Yeah, pinkule!
Nie.
Już, sekunda.
Nie no, Pyton.
Jeden hit C M-ki.
Jaki jest wynik, bo ja nie widzę? cztery jeden.
cztery jeden.
Ja pierdzielę, Pyton, nie no to jest... Ej, już tylko jak Majka chcąć ci chciał, nie? To go zabiłeś.
Widzisz.
Ale najlepszy nineties robisz, Pyton.
Godem jestem. Ale z aimem mam problemy.
Nie no, py, py, za dobre jest na ciebie, Evil, no Pyton, widzisz.
No i ostatnia. No, widzę.
Inaczej Earnings robią swoje, nie?
Ale już kurwa kilka tych już lepiej mi się buduje nawet.
Ja mam dosyć.
Liga streamerów wygrywana będzie, tak jak klaczowanie na ostatniej lidze.
Tak jest.
No bardzo dobrze.
No i...
Czemu nie mogę ci podmienić, kurwa?
<laughs> Pyton trzyma. <laughs>
I dupa.
Nie no. Evil to nie twoja liga N B A. Pyton.